Rośliny potrzebują wody do życia. Im bardziej równomiernie i dokładnie będą nawadniane, tym piękniej będą kwitnąć. Jak bez wysiłku i oszczędnie nawadniać rośliny, pokażę Państwu Gardena Micro Drip System. Dzięki systemowi MicroDrip woda precyzyjnie dotrze do każdej rośliny w ogrodzie. Kropla po kropli zostaną nawodnione korzenie roślin, bez marnowania drogocennej wody. System Gardena MicroDrip ma wszechstronne zastosowanie przy nawadnianiu na przykład kwiatów w skrzynkach balkonowych, donic i roślin tarasowych, żywopłotów, bylin i krzewów albo grządek kwiatowych i warzywnych. Nawet rośliny w szklarni można delikatnie i oszczędnie nawadniać. Urządzenia bazowe tysiąc i dwa tysiące są podstawowym elementem systemu Gardena MicroDrip. Oba urządzenia filtrują wodę i redukują ciśnienie do około półtora bara. Przepływ wody przez urządzenie bazowe dwa tysiące wynosi maksymalnie dwa tysiące litrów na godzinę. Można więc przyłączyć do niego aż do tysiąca dwulitrowych kroplowników. Rozwiązaniem alternatywnym jest zastosowanie urządzenia bazowego tysiąc, dającego o połowę mniejsze parametry. Do urządzenia bazowego podłączamy w zależności od wielkości systemu rurę montażową trzynaście milimetrów lub rurę rozdzielczą cztery i sześć dziesiątych milimetra, które dostarczają wodę roślinom. Maksymalna długość cieńszej rury rozdzielczej wynosi piętnaście metrów. Rura montażowa trzynaście milimetrów stosowana jest do większych odległości. Dzięki jedynej w swoim rodzaju szybkiej i łatwej technice łączenia Quick and Easy można bez wysiłku połączyć ze sobą wszystkie elementy oraz w przypadku przebudowy systemu łatwo je rozłączyć. Do nawadniania roślin służy cała gama kroplowników i dysz. Dwu- i czterolitrowe kroplowniki końcowe stosujemy między innymi do nawadniania roślin rosnących w rzędach i posiadających podobne zapotrzebowanie na wodę, na przykład w przypadku żywopłotu.
Przy pomocy narzędzia do montażu instaluje się kroplowniki końcowe bezpośrednio w rurze montażowej. W tym celu należy zrobić otwór i wkręcić kroplownik. Wszelkie zanieczyszczenia można usunąć, stosując załączoną igłę czyszczącą. Dwulitrowe kroplowniki z kompensacją ciśnienia pracują szczególnie precyzyjnie i zupełnie bezobsługowo. Dzięki technice membranowej i systemowi labiryntów następuje samooczyszczanie kroplownika. Technika ta pozwala na taki sam wydatek wody w każdym miejscu systemu. Przy wyłączeniu systemu mikrodrip membrany zamykają się automatycznie i zatrzymują wodę w rurach, co pozwala na dodatkową oszczędność wody. Do nawadniania pojedynczych roślin, na przykład w doniczkach, stosuje się kroplowniki końcowe montowane u wylotu cieńszej rury rozdzielczej i mocowane w pobliżu rośliny przy pomocy szpilki utrzymującej rurę. Oprócz kroplowników końcowych Gardena oferuje także dwu- i czterolitrowe kroplowniki rzędowe, jak również dwulitrowe kroplowniki rzędowe z kompensacją ciśnienia. Kroplowniki rzędowe montujemy między odcinkami rury rozdzielczej. Przecinamy ją, a w jej końce wsuwamy kroplowniki. Kroplowniki rzędowe stosuje się do podlewania roślin rosnących w krótkich rzędach i o podobnym zapotrzebowaniu na wodę, na przykład do skrzynek balkonowych. Do podlewania roślin o różnym zapotrzebowaniu na wodę, na przykład w donicach lub na rabatach, używa się kroplowników regulowanych. Dzięki możliwości regulacji można ustawić przepływ wody od zera do dwudziestu litrów na godzinę. Innowacyjnym rozwiązaniem jest regulowany kroplownik ze skalą, która umożliwia ustawienie wydatku wody. Wbudowana funkcja kompensacji ciśnienia zapewnia równomierne nawadnianie, niezależnie od ciśnienia wody. Alternatywą do indywidualnie montowanych kroplowników jest rura mikrodrip z wbudowanymi co trzydzieści centymetrów kroplownikami. Kroplowniki oczyszczają się samodzielnie dzięki zastosowaniu systemu labiryntów. Linia kroplująca trzynaście milimetrów idealnie nadaje się do podlewania roślin rosnących w długich rzędach do stu metrów, na przykład do żywopłotów. Oferowana jest również linia kroplująca w wersji podziemnej, która umożliwia oszczędne nawadnianie roślin i trawników. Do wszechstronnego zastosowania, na przykład do rabat kwiatowych, nadaje się linia kroplująca cztery i sześć dziesiątych milimetra. Ze względu na mniejszą średnicę rury jej maksymalna długość wynosi trzydzieści metrów. Do podlewania ograniczonych powierzchni przeznaczona jest dysza zraszająca do małych powierzchni. Może być montowana w trzynastomilimetrowej rurze montażowej albo w rurze rozdzielczej cztery i sześć dziesiątych milimetra.
Posiada ona możliwość regulacji średnicy zraszania od dziesięciu do czterdziestu centymetrów i umożliwia dokładne nawadnianie obszaru korzeniowego, na przykład bylin czy krzewów. Szczególnie wszechstronnym rozwiązaniem systemu MicroDrip jest zraszacz Vario pięćdziesiąt. Jego powierzchnię zraszania można regulować w zakresie od pięciu do pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Przeznaczony jest do nawadniania powierzchni prostokątnych, ogrodów użytkowych i ozdobnych. Dzięki możliwości regulacji można dopasować zasięg wyrzutu, jak i szerokość zraszania. Do nawadniania ponad wysokimi roślinami stosuje się rurkę przedłużającą, którą montuje się pomiędzy podstawą zraszacza a jego głowicą zraszającą. Zraszacz wahadłowy można zamontować na twardym podłożu albo przy pomocy uchwytu do rury na powierzchni ziemi. Dzięki technice szybkiego i łatwego łączenia Quick and Easy zraszacz można podłączyć do rury montażowej trzynaście milimetrów. Dysze zraszające dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt stopni służą do nawadniania rabat kwiatowych i warzywnych. Zasięg dysz jest regulowany i wynosi około trzech metrów. Dzięki płaskiemu strumieniowi dysz można je także wykorzystywać do nawadniania pod koronami roślin. Zraszacz rotacyjny trzysta sześćdziesiąt stopni nawadnia obszary o promieniu do trzech i pół metra. Wśród dysz zraszających występują jeszcze następujące dysze: pasmowe, pasmowo-końcowe i zamgławiające. Dysza pasmowa nawadnia obszar o powierzchni do około zero przecinek sześć na pięć i pół metra. Nadaje się do długich, wąskich stref. Idealna jako uzupełnienie jest dysza pasmowo-końcowa, dająca o połowę mniejszą powierzchnię zraszania. Dysza zamgławiająca idealna jest do zastosowania w szklarni. Jej powierzchnia zraszania ma około jednego metra średnicy. Uniwersalnym rozwiązaniem jest dysza wielofunkcyjna. Przekręcając głowicę zraszającą można ustawić sześć różnych form zraszania. Zasięg wyrzutu jest tu indywidualnie regulowany. Wszystkie dysze zraszające montuje się podobnie jak kroplowniki bezpośrednio w rurze montażowej, przy pomocy narzędzia do montażu. Alternatywnie można zamontować dyszę przy pomocy rozgałęziacza T w rurze montażowej lub cieńszej rozdzielczej.
Dzięki rurce przedłużającej można nawadniać także wyższe rośliny. Zasięg i przepływ wody można regulować przy pomocy zaworu regulacyjnego. Do zamontowania dysz bezpośrednio w ziemi służą szpilki, a do montażu na twardym podłożu klamry. Informacja o tym, ile kroplowników i dysz może być zamontowanych i zasilanych, znajduje się w instrukcji obsługi urządzenia bazowego lub w prospekcie Gardena Systemy Nawadniania. Micro Drip System wyróżnia się nie tylko oszczędnym nawadnianiem roślin, ale także możliwością dostarczenia im niezbędnych składników odżywczych. Do tego celu przeznaczony jest dozownik do nawozu i uniwersalny nawóz w płynie. Dozownik należy zamontować za urządzeniem bazowym. Jest on kompatybilny zarówno z rurą montażową trzynaście milimetrów, jak również z rurą rozdzielczą cztery i sześć dziesiątych milimetra. Specjalnie opracowany do Micro Drip System uniwersalny nawóz w płynie jest w pełni rozpuszczalny, a dzięki dozownikowi wyposażonemu we wskaźnik napełniania możliwe jest dokładne dawkowanie. Możliwe jest to także przy użyciu nakrętki do nawozów. A oto elementy konieczne do ułożenia instalacji. Do rozgałęzienia rury montażowej służy czwórnik lub rozdzielacz T. Łącznik L służy do precyzyjnej zmiany kierunku przebiegu rury. Łącznik potrzebny jest do przedłużania rury montażowej. A na końcu rury korek zamykający. Do przejścia z rury montażowej trzynaście milimetrów na rurę rozdzielczą cztery i sześć dziesiątych milimetra służy rozdzielacz T. Alternatywnie można zamontować bezpośrednio w rurze montażowej łącznik cztery i sześć dziesiątych milimetra. Na twardym podłożu rurę montażową montuje się przy pomocy klamry. Natomiast w miękkiej glebie rurę mocujemy za pomocą szpilki. Przy różnym zapotrzebowaniu na wodę można przy zastosowaniu zaworu regulować lub zamykać poszczególne linie. Takie same opcje łączenia, układania i regulacji mają Państwo w przypadku rury rozdzielczej. I oczywiście także innowacyjną techniką łączenia Quick and Easy. Teraz wystarczy tylko odkręcić kran albo jeszcze wygodniej, włączyć jeden ze sterowników nawadniania Gardena. W połączeniu z czujnikiem wilgotności sterownik przeprowadza nawadnianie zgodnie ze stopniem wilgotności gleby. Czułość czujnika ustawiamy przy pomocy pokrętła. W miejsce czujnika wilgotności gleby można zastosować czujnik deszczowy Gardena. Zapobiega on automatycznemu nawadnianiu w czasie opadów deszczu.
Urządzenie bazowe można podłączyć także do puszki poboru wody z zestawu Gardena Pipeline. Tak samo bezproblemowe jest bezpośrednie podłączenie do podziemnej rury montażowej Gardena Sprinkler System. Efekt? Nawadnia kropelkowo i zrasza w miarę potrzeb, również kiedy wyjedziemy na urlop. System Gardena MicroDrip do wielu zastosowań w ogrodzie. Gotowe zestawy dla początkujących z możliwością rozbudowy, dostępne w sieciach marketów budowlanych Cash and Carry oraz centrach i sklepach ogrodniczych.